Siemanko, siemanko, niezwykłe wdzianko, witam was po bardzo długim czasie na moim kanale, dość nietypowym, dla niektórych może smutny, dla niektórych chamski, nie wiem, ale dla niektórych fajny. Jest to film, w którym pogadamy o łapkach w górę i w dół. To dla mnie ma znaczenie, bo wtedy wiem, czy to się wam podoba, czy nie. A zauważyłem, że teraz prawie każdy film wam się nie podoba. Są łapki w górę, w dół, na przykład w Dawn of Steel. Ta gra moim zdaniem jest super, to same łapki, w, dwie łapki w górę, dwie łapki w dół i zauważyłem, że ten kanał to wam chyba się w ogóle nie podoba, więc podjąłem taki pomysł. Nie chcę być jakimś, nie wiem, jak to się mówi inaczej, nie chcę sępić łapek w górę, bo to od was zależy wasza ocena, więc wymyśliłem taki pomysł. Yy. Poza tym, a zaraz wam sobie powiem o tym pomyśle, ale chciałem też wam podziękować, bo zauważyłem, że wybiło mi czterdzieści subskrypcji i trochę też pomyślałem, że chamskie to będzie, jak teraz nagle po tym pójdę. No ale dobra, wszystko zależy od was. Jeśli będzie, ja was, ja was nie zmuszam, to zależy od was. Jak na zdjęciu like, to znaczy, że lubicie kanał, że chcecie go, unlike, że nie chcecie go. Więc zróbmy tak, dziesięć lajków w górę, to znaczy, że ten kanał dalej będzie, a nie wiem, no po prostu, jeśli dobijecie dziesięć w górę, to ten kanał powróci, może będę coś, coś nowego robił, wyszedłem na jakiś, nie wiem, top pięć gier moich. Oczywiście nie będę do jakiegoś Boxdela tam y, się podpierdzielał, że będę go podrzeźniał, na pewno nie, ale y, wymy-, wymyślę coś. Dobra, y, widzimy się za chwilę, jak chciałbym wam coś jeszcze pokazać. Y, dobra, teraz jesteśmy na moim kanale. Tutaj polecam bardzo dużo filmów, dużo z gier na Androidach, co mi się chyba najdużą popularnością cieszy, sam nie wiem, Let's Play Horror. Mam tutaj mało filmików, jakieś Slendytubbies, porażka, Slender is Again, Five Nights at Freddy's. Zobaczę, ale wyciszę to, nie wiem, zatrzymam, zobaczymy, jak to jest. Wy mnie oceniacie. No, to zauważyłem, że no, osiem łapek w górę, cztery w dół, to nawet okej, jakieś komentarze, możemy poczytać, czy ktoś w ogóle coś napisał. Nic. Dobra. Tu będzie ta drama z komentarzem, o którym wam mówiłem, że tutaj też w miarę dobrze. No a tutaj mówiłem, y, panie X X Kordeło, który zrobił albo dalej robi moje intro, ale ja już gadałem z wami o tym, po prostu chyba zapomniał, że ja w tej gry nie gram na początku, tylko je sprawdzam i ja może się takich rzeczy trochę boję, no ale ja się lubię bać.
Tutaj. Nagraj coś, nie ma kogo oglądać, to bardzo miłe, dziękuję, haha. Po co się śmieję, nie wiem, dobra. Nie wiem, Let's Play Hearthstone też chyba wam się podobał. Dalej bym nagrywał, ale są jakieś problemy z założeniem konta. Zobaczmy. Ale pięć łapek w dół. O kurde, czekajcie, przynajmniej wśród twoich, tak samo jak ty, moja siostra, czyli Cox jakiś T V, nie znam. Kapi. A, to już się z nim pogodziłem, dobra, tak. Jezus, no i Hearthstone w grudniu, no tak, już jest kwiecień, ale dobra. Specjały, Jezus. Przez no, co tu jeszcze? G T A, jestem też ciekawy, bo nie patrzyłem chyba nawet. Jeszcze nagrywałem ekran. Kurde, też porażka, ale zauważyłem, że same łapki w górę to wam się podobało. No. Aż tak źle nie jest. Chyba mam tyle subów. Ile mam dokładnie? czterdzieści jeden, no. Nie wiedziałem, że no, to nie jest jakaś super fajna. Niektórzy mają po milion, na przykład Izakowi już prawie wybiło, Boxdelowi już za niedługo. To prawie każdego subskrybuję. Mogę tak pooglądać, kogo tu subskrybuję. Pozatrzymać, zatrzymacie sobie. Kawałek wam pokażę. A i hejty też mnie... O, polecam kanał Twinkie, no dobra, ale... Tak chciałbym powiedzieć, że też te hejty też będą mnie trochę odstraszały, bo... No jednak... Yy, będą jakieś hejty, że żebram czy coś. Ale dobra. <laughs> Jezus. Tutaj chciałem napisać taką piosenkę ego, napisałem egzorcyzmy. Jezus, ale dobra, nie chciałem napisać wcale egzorcyzmy. No, tak powiem. No i słuchajcie, ja w was wierzę, jak ja aż tak nie chcę tego kanału zatrzymywać, bo za niedługo powinien mi przyjść komputer, który kupiłem. Yy, znaczy no, yy, rodzice mi kupili yy, z, z M S I-a, nie chcę się chwalić, tylko tak mówię. Pomyślałem, żeby to zmienić swoją nazwę, nie wiem, jakoś, może nie wiem, Wojak kropka P L, Mobile Gaming, coś takiego, a później się pojawi drugi kanał. Dobra. Yy, widzimy się za chwilę. Dobra, więc ostatnie co chciałem wam powiedzieć to mam nadzieję, że dobijecie tych, te dziesięć łapek w górę. I jeszcze raz powtarzam, że ja nie żebram, to od was zależy. Yy.
Po prostu myślę, że jeśli wam się, ten, jeśli wam się to w ogóle podoba i chce wam się to oglądać, to, to dacie o tą łapkę w górę, bo wiem, że to jest jakiś Nitro, Gimper, jakiś różni youtuberzy, którzy się nagrywają lepiej ode mnie, no. Ja na pewno się nie wybiję, ale mam nadzieję, że dacie radę. Jak nie, to może w przyszłości coś nagram, powrócę, cokolwiek. Ale na pewno mogę powiedzieć, że gorączki czterdziestostopniowej nie mam. Pozdro J J Joker i wrócę, jeśli dobijecie. Może pomyślę, że jak będzie to, nie wiem, dziewięć, osiem, chociaż chcę, żeby było dziesięć, to będę wiedział na sto procent, to może wrócę tak nagle. Pomyślę, dobra, że tyle mi wystarczy, wiem, że chcecie, bo tyle, ile osób da łapkę w górę, tyle będę wiedział, że to przynajmniej ktoś ogląda. Więc dobra, ja tak czy inaczej dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli dotrwaliście do tego końca, naprawdę chciałbym wam podziękować. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i nie zapomnijcie, by wejść yy, i dać tą łapkę w górę albo łapkę w dół. Jak chcecie, to od was zależy. Yy, czas, jaki, nie wiem, macie do tego, to może, nie wiem. Nie wiem sam. Yy, najwyżej zrobię jeszcze jeden filmik, yy, że to koniec czy coś, zobaczymy. Dobra, więc yy, to na pewno nie będzie ostatni filmik, no najwyżej przedostatni, więc yy, dziękuję wam. Do zobaczenia. Wszystko zależy od was. Cześć!